Dzień dobry, dobry lot i dzisiaj mamy niedzielę czternastego sierpnia. Właśnie wróciliśmy kilka godzin temu z olimpiady w Bukareszcie, e, z olimpiady w Rumunii, ale która miała miejsce w Oradei. Dlatego właśnie troszkę mamy opóźnienia, jeżeli chodzi o wyniki, ponieważ teraz bardzo mocno naprężony plan mamy tak samo teraz środa, czwartek, calutką Polskę, dosłownie, dosłownie szesnaście województw musimy zjechać, żeby odebrać gołębie na wspólne gołębniki, ponieważ poczta dalej nie działa, także też znowu kilka dni nas nie będzie, później te gołębie trzeba zawozić. Także dzisiaj znaleźliśmy chwilę czasu, żeby po prostu niektórych wyników też nie pominąć, nawet przez przypadek później. Dlatego tutaj będziemy przechodzić do wyników. Tutaj na początek też jeszcze wspomnę, bo ostatnio było tam kilku hodowców w cudzysłowie, pewno, no, pewno nie w cudzysłowie, ale niezadowolonych, że mieli tam jakieś pretensje, że nie publikujemy ich wyników czy coś takiego. Ja wyraźnie na początku sezonu, zresztą to już jest od kilku dobrych lat, ale zawsze zaznaczam, że my prezentujemy wyniki tych polskich hodowców, którzy wysyłają przez nas gołębie, którym wiadomo, zapewniamy transport, czy później i płatności, i nie wiem, no całą tą obsługę techniczną, tak samo promocję ich wyników, informowanie o ich wynikach zapewniamy hodowcom, tym, którzy wysyłają przez nas gołębie. Także tutaj tak to u nas wygląda, także dla jasności jeszcze, bo do niektórych to chyba do końca nie dotarło, dlatego wolimy to wyjaśnić jeszcze raz, chociaż było to wspomniane już kilkukrotnie, ale dla przypomnienia, także hodowcy, którzy wysyłają przez nas gołębie, oni są promowani, o ich wynikach po prostu mówimy i to jest chyba taka oczywista oczywistość, zwłaszcza że o tym też informowałem już, tak jak mówię, kilkukrotnie. I teraz przejdźmy do tych wyników. Tutaj na początek zacznijmy może od finałów w Grecji, które się odbyły. As Golden Race Grecja i tutaj trzynaste miejsce Wróbel Michał Patryk, piętnaste Stępniewski L K K, spółka hodowlana, czterdzieste miejsce Wróbel Michał Patryk, siedemdziesiąte piąte Maziarz Racing Team, siedemdziesiąte siódme Stępniewski L K K, osiemdziesiąte czwarte Maziarz Racing Team. Tutaj należy wspomnieć, że przykładowo ten gołąb trzynasty czy piętnasty, czyli i spółki hodowlanej, czy to Wróbel Michał Patryk, czy Stępniewski L K K, to praktycznie siadła pierwsza grupa, tam około dwudziestu kilku gołębi, także te gołębie również mogły wygrać ten lot, czy zająć pierwsze, drugie miejsce, po prostu później weszły na antenę, także tutaj też taka informacja dodatkowa. Jeszcze drugi as generalnie, czyli całości wszystkich lotów konkursowych, drugi as jest z Polski, gratulacje dla hodowli Stępniewski L K K, gołąb z kompletem konkursów, ponieważ na As Golden nie liczy się średnia prędkość, tylko o, liczba konkursów. W tym roku tylko pięć gołębi osiągnęło liczbę sześć na sześć i w tym, tak jak mówię, praktycznie same holenderskie, jeden polski gołąb, nawet żaden niemiecki gołąb też nie miał kompletu konkursów, tylko wszystkie mm, holenderskie i jeden właśnie drugim asem został gołąb z hodowli Stępniewski L K K, także serdeczne gratulacje dla tych hodowców. Zresztą od początku mówiłem, że faktycznie te gołębie super na As Golden hodowli Stępniewski lecą już praktycznie rok po roku, także Także mają patent i gratulacje i miejmy nadzieję, że w przyszłym roku gołąb jeszcze wcześniej wejdzie na, na antenę.
I kolejny lot, który był, miał miejsce właśnie do finału wspólnego gołębnika, bo tu derby Halkidiki trzysta sześćdziesiąt kilometrów. Tutaj, co mogę dodać od siebie, no gołębi, pierwsze gołębie miały około sto kilometrów na godzinę, również przyleciało kilkanaście gołębi wraz, także tutaj no ten finał według mnie nie powinien się odbyć w tych warunkach, albo powinien być trochę wydłużony mimo wszystko, ponieważ tak jak mówię, no to troszkę, jeżeli gołębie lecą niecałe trzy i pół godziny z trzysta sześćdziesiąt kilometrów, to jest to taka, można powiedzieć, troszkę loteria i tutaj yy, niemniej mamy parę gołębi w setce, dwudzieste dziewiąte i sześćdziesiąte miejsce gołębie Wróbel Michał Patryk, siedemdziesiąte czwarte Kłusiński Chmielewski, osiemdziesiąte drugie Maziarz Racing Team, osiemdziesiąte piąte Mazury, wspólny gołębnik Mazury. I tutaj, tak jak mówię, to w zasadzie w kilku minutach się to wszystko odbyło. Większość gołębi, tak informowa-, informowali tam właśnie na miejscu kontroli F C i tak dalej, przechodziło z drugiej strony, także no, no tak jak mówię, trzysta sześćdziesiąt kilometrów, trzy i pół godziny, także troszkę loterii, brakło tego szczęścia, żeby te polskie gołębie, gołębie były w ścisłej czołówce, aczkolwiek znowu na przykład gołąb dwudziesty dziewiąty z hodowli Wróbel Michał Patryk tam chyba w minutę siadło około trzydziestu kilku gołębi, też późno po prostu wszedł na tą antenę, także to można powiedzieć, jest to czołówka, ale, ale na pewno spodziewaliśmy się trochę więcej, po, zwłaszcza po tym. A z Golden też niby był, pierwsze gołębie miały dosyć dużą prędkość, ale nie aż taką jak na derby Halkidiki. Przy tak krótkiej odległości to już decydowało tylko i wyłącznie szczęście. Ale takie loty też się zdarzają, a, a sezon jest naprawdę bardzo ciężki, praktycznie katastrofa, bomba goni bombę, katastrofa, katastrofę, także <laughs> jest ciężko, jeszcze będą te loty takie, gdzie pojedyncze gołębie będą przychodziły. Tutaj kolejny lot Europa Master, sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, tam to znowu są cały czas loty w dziób dosyć wymagające, poniżej tysiąca mają pierwsze gołębie. Na razie polskie ptaki radzą sobie znakomicie. piętnaste miejsce Machlik Kozłowski, dwudzieste drugie Maziarz, dwudzieste szóste Wróbel Michał Patryk, trzydzieste ósme Maziarz Racing Team, czterdzieste siódme Kusiński Chmielewski, pięćdziesiąte Maziarz, sześćdziesiąte Kusiński Chmielewski, sześćdziesiąte siódme Wróbel Michał Patryk, sześćdziesiąte dziewiąte Maziarz, osiemdziesiąte szóste Skawiński Dariusz, osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt jeden Maziarz Racing Team, dziewięćdziesiąt dwa Stępniewski L K K. Także w setce tutaj dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście polskich gołębi, także widać, że na ciężkich, fajnych lotach te polskie gołębie faktycznie robią robotę. Też mieliśmy teraz lot konkursowy, który trwa w zasadzie do dzisiaj. Jest to derby Istanbul, dwieście trzydzieści kilometrów. Piąte miejsce Para Stanisław, dziesiąte Wróbel Michał Patryk, czterdzieste szóste Maziarz Racing Team, pięćdziesiąte szóste Wróbel Michał Patryk, dziewięćdziesiąte czwarte Knapczyk Mariusz. Knapczyk M M, dokładnie pełna nazwa drużyny. I tutaj też lot praktycznie taki z bocznym wiatrem, gdzie już od początku właściciel tego wspólnego gołębika mówił, że dwieście trzydzieści kilometrów zawsze jest takie selektywne, ponieważ Przy bocznych wiatrach część gołębi są takie jakby trzy korytarze do lotu do Istambułu, tylko że znaczy są trzy korytarze do wybrania, a jeden jest właściwy. Właśnie jeden jest na Istambuł, na prawo znowu lecimy na Rumunię i na lewo lecimy na Grecję. Także jeżeli gołębie nie trafił, to jest problem z tymi dolotami. No i zresztą widać około tysiąc pięćset gołębi na start, na dzień dzisiejszy mamy około trzysta sztuk po trzech lotach konkursowych. No katastrofa, w tamtym roku było dużo lepiej, ale no niestety jest jak jest i tego nie zmienimy. Następny lot wspólny na wspólnym gołębniku było Kalimanczy dwieście kilometrów, tutaj czterdzieste siódme miejsce Stępniewski L K K, pięćdziesiąte szóste Skawiński Dariusz. Reczany, Czechy sto pięćdziesiąt pięć kilometrów, drugi lot konkursowy, trzydzieste trzecie i trzydzieste czwarte miejsce Wróbel Michał Patryk, czterdzieste czwarte i dziewięćdziesiąte piąte Maziarz Racing Team i dziewięćdziesiąte dziewiąte miejsce Morel Team. Następny lot na Fauna Orhelui sto pięćdziesiąt kilometrów w Mołdawii, dwudzieste drugie miejsce Maziarz Racing Team, dwudzieste ósme Wróbel Michał Patryk, trzydzieste piąte Maziarz, trzydzieste ósme Wróbel, czterdzieste Maziarz, pięćdziesiąte pierwsze Wróbel i pięćdziesiąte drugie, pięćdziesiąte piąte miejsce Maziarz Racing Team. Mieliśmy też lot na Korabi sto siedemdziesiąt osiem kilometrów, też do, z dosyć mocnym wiatrem w ogon, te gołębie też mocno przewiało. dwudzieste, ale mamy też gołębia w czołówce, dwudzieste pierwsze miejsce Dąbrowski Paweł, siedemdziesiąte czwarte Wróbel Michał Patryk i osiemdziesiąte piąte, osiemdziesiąte pierwsze Pięszkę Szymon. Również pierwszy lot konkursowy Superstar sto piętnaście kilometrów Rumunia, dwudzieste trzecie miejsce Wróbel Michał Patryk, trzydzieste drugie Maziarz, trzydzieste piąte Wróbel, czterdzieste siódme, sześćdziesiąte czwarte Maziarz i siedemdziesiąte trzecie Wróbel Michał Patryk, dziewięćdziesiąte ósme Maziarz. Romania Golden Pigeons też wspólny gołębnik na Rumunii, pierwszy lot konkursowy sto dwadzieścia kilometrów, również bardzo ciężki. trzydzieste czwarte miejsce Bocheńczak Jan, pięćdziesiąte siódme, osiemdziesiąte pierwsze Wróbel Michał Patryk i osiemdziesiąte czwarte, osiemdziesiąte siódme Maziarz Racing Team. Również na kolejny katastrofalny <laughs> wspólny gołębnik w tym roku to było, to jest właśnie faworyt, gdzie z osiemset pięćdziesiąt gołębi na ten moment jest około dwieście sześćdziesiąt po pierwszym locie konkursowym. Dostali bombę na siedemdziesięciu kilometrach, zginęła ponad połowa gołębi, również katastrofalny tutaj z tych, można powiedzieć, <laughs> niedobitków, czyli z tej trzydziestu procent gołębi, ósme miejsce Wróbel Michał Patryk, dziesiąte Maziarz Racing Team, ale tak jak mówię, wspólny gołębnik bardzo ciężki w tym roku. Zresztą jak się tak popatrzy, to praktycznie nie ma w zasadzie gołębników, które jeszcze nie miały bomby. No to jest wiadomo, zdarzają się typu te, nie wiem, As Golden, chociaż też miało bardzo ciężki lot, ten półfinałowy, Halkidiki również ten półfinał był ciężki, no tutaj no w zasadzie, ale to są jeszcze takie względne straty, które można akceptować, ale tak jak mówię, Derby Istanbul, czy tutaj nie wiem, mamy jeszcze lot Derby Zagrzeb sto dziesięć kilometrów, również zginęła prawie, no nie cała połowa gołębi, ale no to na locie, gdzie Derby Zagrzeb każdego roku chwalimy bardzo mocno i w tym roku na sto dziesięć kilometrów również te gołębie dostały przysłowiową bombę, także tutaj czternaste miejsce Abix, dwudzieste, dwudzieste drugie miejsce Maziarz Racing Team, dwudzieste piąte Kusiński Chmielewski, pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt siedem Maziarz, siedemdziesiąt sześć Stępniewski L K K i siedemdziesiąt siedem Kusiński Chmielewski. Ale tak jak mówię, bardzo ciężki lot, gdzie gołębie w pierwszy dzień, no to było chyba też tam, nie chcę pamiętać, bo tu jest tych wspólnych gołębników już masa, ale było około trzydzieści do czterdziestu procent gołębi, dwadzieścia procent doleciało na drugi dzień i jeszcze to praktycznie kapił cały czas te ptaki, ale to na Zagrzebiu byliśmy przygotowani, że raczej zazwyczaj przy, no, przygotowani na to, że, te wspólnego, że ten wspólny gołębnik cechuje się tym, że te powroty są bardzo fajne. W tym roku również i oni nie unikają bomby tak zwanej. No i derby Knin, jeden z najmniejszych wspólnych gołębników w F C i tam to też te gołębie muszą ciągnąć w pojedynkę. Jest to faktycznie może jeden z najmniejszych wspólnych gołębników, ale ptaki przez to też muszą się wykazywać, czym to jakby to nazwać, no wykazywać się tym, że same muszą po prostu myśleć, tutaj nie da się faktycznie iść w grupie, bo jest tych gołębi mało, na razie polskie gołębie jakoś tam sobie radzą, ale przewiduję, że też ten wspólny gołębnik będzie miał bardzo ciężko dolecieć do finału, bo już zostało naprawdę garstka tych gołębi. Czwarte, piąte, siódme, jedenaste miejsce Maziarz Racing Team, trzynaste Wróbel Michał Patryk, dwudzieste pierwsze Maziarz, dwudzieste piąte, trzydzieste czwarte Wróbel Michał Tra- Patryk, siedemdziesiąte drugie Zoń Krzysztof, siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć spółka hodowlana Chrabąszcz Morel. Także tutaj chyba powiedziałem o wszystkich wspólnych gołębnikach. Jeżeli o którymś nie wspomniałem, to tam zawsze hodowcy uczestniczący mogą mnie poinformować, bądź tam jeśli o czymś nie wspomniałem, nie powiedziałem, bo często mi to wylat-, wylatuje z głowy, zwłaszcza że tych wspólnych gołębników teraz się zrobiła masa. Co jest ciekawe w tym sezonie, no to jest to, że na pewno my osobiście takiego ciężkiego sezonu nie pamiętamy, żeby na praktycznie każdym wspólnym gołębniku były bomby. No tutaj, jeżeli można o tym powiedzieć, tak jak mówię, jak to nazwać w zasadzie, bomba po bombie, katastrofa po katastrofie, były wspólne gołębniki typu właśnie, nie wiem, derby Zagrzeb, derby Horodnicz, no tutaj co, no Fauna Urhelu i na razie na szczęście w miarę te straty są jeszcze takie przyzwoite, niewielkie, ale tak samo derby Istanbul, to były wspólne gołębniki, gdzie faktycznie te gołębie świetnie sobie radziły. W tym roku nie ma w zasadzie gołębników, które właśnie nie dostają tej bomby i to jest najbardziej przerażające, bo można zrozumieć, że te bomby są od trzystu kilometrów w górę, jak najbardziej, ale tak jak mówię, przykładowo derby Zagrzeb sto dziesięć kilometrów, derby Istanbul dwieście trzydzieści kilometrów, no Romania Golden sto dwadzieścia kilometrów, Faworyt siedemdziesiąt kilometrów. To są takie odległości, które dla normalnych, ja to zawsze nazywam, że pawiki czy gołębie z Krakowa wychwytane potrafiłyby sobie dawać radę, gdyby wszystko było w porządku na tych lotach. Zwłaszcza że na niektórych gołębnikach prędkość przylotu jest dosyć dobra, wysoka i te gołębie powinny się ciągnąć, a tu przychodzi pierwsza grupa i później te gołębie po prostu są totalnie rozbite i, i co lot to jest ciężej, także sezon na pewno zależy, należy do niesamowicie ciężkich, trudnych, wymagających, dużo fajnych, dobrych gołębi, które przez inne lata robią zarąbistą robotę. W tym roku nie są w stanie sobie poradzić, giną na początku na takich, tak jak mówię, w zasadzie podlotach, także nie wiemy, co będzie dalej, ale sezon jest niesamowicie ciężki i no, trzeba trzymać kciuki dalej za polskich hodowców, żeby to się wszystko troszkę lepiej zaczęło układać. Dobry lot.